No siemka, dostałem pytanie, właściwie kolega mnie się zapytał, jak to się dzieje, że odkurzacz ssie. No słuchajcie, <laughs> odkurzacz nie ssie, to nie jest panienka. Natomiast tam zachodzi proces spadku ciśnienia i śmieci, które gdzieś tam są przed rurą, są wdmuchiwane ciśnieniem atmosferycznym do środka. Natomiast jak to się dzieje? Może gdzieś znajdziecie schemat, tam jest coś podobnego jak w silniku odrzutowym, taka turbina, jest kierownica i tak dalej i jest odwirowywane powietrze. Powietrze same w sobie mówią, że nic nie waży, ale to jest nieprawda, bo przy 15 stopniach Celsjusza przy powierzchni morza waży około 1,5 kg metr sześcienny powietrza. I teraz tam jest coś w rodzaju takiego wirnika, który nam odwirowuje powietrze i wyrzuca na zewnątrz. Ten ciężar powietrza po prostu pod siłą obrotów jest wyrzucany. I teraz przed tymi tarczami powstaje spadek ciśnienia. Dlatego to tak działa. Czyli odkurzacz będzie wszędzie działał. Czekajcie, bo jakiś samochodzik jedzie. Będzie wszędzie działał, odkurzacz będzie działał w każdym środowisku, w każdym gazie, w wodzie, natomiast nie będzie działał w próżni. Poszukajcie sobie schematu. Ja kiedyś wrzuciłem stary odkurzacz, miałem nagrać filmik, jak to w środku wygląda, <laughs> ale nie nagrałem. Teraz mi się przypomniało właśnie, że kiedyś coś miałem takiego nagrać. No natomiast na pewno gdzieś znajdziecie schematy takiej sprężarki, bo to właściwie jest sprężarka odśrodkowa. Także to tak działa. Jeszcze raz dziękuję za subskrypcję, za komentarze i za łapki. Cześć mordy, trzymajcie się. Niedługo się dowiecie, co z tą zrzutką zrobiłem. Mam nadzieję, że to się uda przedłużyć. Miało już w tamtym tygodniu być przedłużone, ale nie zostało przedłużone. Mam nadzieję, że się uda przedłużyć i zbudujemy fajny kanał podróżniczy. Będę pokazywał, jak sobie radzę w rozmaitych sytuacjach i tak dalej. Będziecie mogli tam zobaczyć rozmaite ciekawe rzeczy. Chcę Wam pokazywać, jak gotuję, jak gdzieś tam sobie radzę w warunkach polowych, w innych miastach, gdzieś tam, nie wiem, może jakieś wycieczki do lasu i tak dalej. Może jakieś tam majsterkowanie się pojawi gdzieś w tle. Zobaczcie. Poczekajcie. Idę sobie ulicą przy krawężniku. Dlaczego tak? No bo tutaj nic nie jeździ. To jeszcze raz pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.